Jaka jest twoja osobowość? Instrukcja. Odpowiadaj A, B, C lub D. Na końcu sprawdź swój wynik. jeden. Jak spędzasz wolny czas? A. Ze znajomymi, imprezy i spotkania. B. W domu, relaksując się w spokoju. C. Na przygodach, podróże, sport, planując i rozwijając się. dwa. Jak podejmujesz decyzje? A. Szybko i spontanicznie, przemyślanie, analizując każdy szczegół. C. Słucham intuicji i emocji, logicznie i strategicznie. trzy. Co jest dla ciebie najważniejsze? A. Ludzie i dobra zabawa. B. Spokój i harmonia. Ekscytujące doświadczenia. Rozwój i niezależność. Czwarty. Jak radzisz sobie ze stresem? A. Rozmawiam z kimś bliskim. B. Analizuję i szukam rozwiązania. C. Działam od razu. D. Staram się go unikać. pięć. Jak lubisz pracować? A w zespole cenię współpracę. B. Samodzielnie, lepiej się wtedy skupiam. Dynamicznie, lubię nowe wyzwania. Metodycznie, według planu. trzy. Policz swoje odpowiedzi. Najwięcej. A. Ekstrawertyk towarzyski, energiczny i otwarty na ludzi. Najwięcej B. Introwertyk spokojny, refleksyjny, ceni ciszę i głębokie relacje. Najwięcej C. Odkrywca. Szukasz przygód, adrenaliny i nie lubisz rutyny. Najwięcej D. Analityk strateg. Myślisz logicznie, dążysz do celu. Daj znać w komentarzu, kim jesteś.